Witam w kolejnym odcinku podcastu Z prądem pod prąd przygotowanym przez Obserwatorium Rynku Paliw Alternatywnych. Dzisiejszym gościem jest prezes zarządu Inchcape Polska, pan Witold Wcisło. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, przede wszystkim dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszego podcastu i w pierwszej kolejności, czy mógłby pan naszym słuchaczom opowiedzieć, czym zajmuje się Inchcape Polska?
Jeszcze raz dzień dobry, to ja dziękuję za możliwość spotkania się z Państwem. Inchcape jest dealerem marki premium na polskim rynku i nie tylko. Działamy na wielu rynkach <clears throat> na świecie. W Polsce reprezentujemy markę B M W oraz obecnie od niedawna markę Jaguar Land Rover. Zajmujemy się sprzedażą samochodów nowych, używanych i wszystkich dodatkowych usług, które się z tym wiążą, finansowaniu, doradztwie, jak również kreowaniu rynku tak naprawdę samochodów nowych, używanych i, co będzie chyba naszym tematem rozmowy dzisiaj, również samochodów elektrycznych.
Tak, przede wszystkim chcemy porozmawiać oczywiście o elektromobilności, ponieważ jest to temat naszej przyszłości motoryzacji i tutaj nie ma co ukrywać. Tak będziemy jeździć na prąd. Jednakże zanim przejdziemy do elektromobilności, chciałem zapytać, jak w ogóle rynek premium sobie radzi w tych trudnych czasach?
A jak radzi sobie bardzo dobrze, to aż dziwnie brzmi, ponieważ wiele branż obecnie ma trudności, albo tak naprawdę teraz niedawno otworzyła się możliwość odrobienia tego, co było zamknięte przez ostatnie dwanaście miesięcy. Ale muszę przyznać, że branża motoryzacyjna, marka, marek premium zwłaszcza i, i my jako, jako Inchcape Polska, gdzie jesteśmy jednym z największych dealerów sprzedających samochody nowe w Polsce, radzimy sobie bardzo dobrze. Wymagało to wielu zmian w dwudziestym roku, zmian procesów, zmian podejścia w ogóle zarządzania firmą, jak również obsługi klientów w takiej formie, która będzie adekwatna do sytuacji i bezpieczna przede wszystkim. Ale dziś mogę powiedzieć, że radzi sobie bardzo dobrze.
A elektromobilność w przypadku marek premium, samochody hybrydowe typowo plug-in, no i oczywiście elektryczne, które są, jak to mówi Unia, tym będziemy jeździć.
Mówiąc, że Inchcape sobie radzi bardzo dobrze, mam na myśli wzrosty dwuprocentowe. Mówiąc o elektromobilności, mówimy tutaj już o wzrostach trzech procent, przepraszam, trzech, trzech liczb, czyli kilkaset procent wzrostu notują pojazdy hybrydowe bądź elektryczne. Także tutaj to jest, to jest boom, tak jak pan powiedział na wstępie, to jest, to jest przyszłość i tą przyszłość widać obecnie na tym, jakby w, w statystykach sprzedaży. Rynek do maja dwa tysiące dwudziestego wszystkich samochodów sprzedanych, przepraszam, do maja w dwa tysiące dwudziestym roku sprzedanych było ponad dwa tysiące samochodów. Gdy porównamy sprzedaż do maja w dwudziestym pierwszym roku, jest to blisko sześć tysięcy pojazdów. To pokazuje, jak, jaki mamy, jaką mamy, jaki mamy obraz i to się dopiero zaczyna, to się rozkręca. Tak naprawdę em, prognozy nasze mówią, że sprzedaż w tym roku będzie około trzynastu tysięcy pojazdów. To, to są liczby, które, które były em, rok temu albo dwa lata temu, e, jakbyśmy podali, że to jest prognoza, to nikt by nie był gotowy w to uwierzyć.
No fakt, tutaj wzrosty, w szczególności w okresie pandemicznym i postpandemicznym, jak to teraz ładnie się mówi, no są rewelacyjne, można powiedzieć. Jednakże w liczbie te samochody nie przekładają się aż tak. Cały czas króluje diesel, benzyna. Czy klienci mają opory, żeby wybrać te samochody alterna- o napędzie alternatywnym, tym ekologicznym?
Tak, e, można powiedzieć, że jeszcze tak. E, Inchcape, Inchcape Polska wziął na siebie e, wielki ciężar. Byliśmy pierwszym dealerem e, premium, e, który, e, który oferował samochody elektryczne. E, Kolejni dealerzy za nami, można powiedzieć, podążali. E, My wzięliśmy ten ciężar edukacji klientów, to się, to się toczy i odpowiadając na pana pytanie, to się jeszcze będzie toczyło wiele lat. E, Motoryzacja rozwijała się przez kilkadziesiąt, kilkaset lat i stąd tutaj mamy, mówimy o takiej sprzedaży diesla czy zwykłych tradycyjnych silników. Natomiast jakbyśmy porównali tą, tą krzywą wzrostu, to, to, to będzie naprawdę najbliższe kilka lat będzie pokazywało takie właśnie wzrosty i te niechęci i te stereotypy będą przechodzić gdzieś tam do historii, więc tak, są obawy, one są coraz mniejsze, jest coraz więcej klientów, którzy są bardzo określeni, którzy przychodzą, wiedzą czego chcą, wiedzą czego oczekują, wiedzą z czym się to wiąże i, i, i to oni w dużej mierze budują te, te wzrosty sprzedaży. Niemniej jednak nadal jest duża grupa klientów, przedsiębiorców, po prostu Polaków, którzy, którzy mają stereotypy, jak chociażby nawet to, że te auta mają mały zasięg, mało stacji, możliwość, gdzie można ten pojazd doładować. To też się bardzo dynamicznie zmienia na polskim rynku i to też przed nami tak naprawdę ten boom, jeśli chodzi o to, co się będzie działo w najbliższych latach. Ale jeśli byśmy mieli jednoznacznie odpowiedzieć jednym zdaniem, tak, to obawy jeszcze są.
A mówiąc o edukacji, bo wspomniał Pan o tym, że edukujecie swoich klientów, na czym to polega? Czy to jest jakby rozwijanie, roz-, rozwiewanie tych mitów, które powstały przez x lat, czy może to jest po prostu pokazanie klientowi, zobaczcie, mamy samochód elektryczny, przejedźcie się nim, weźcie go na weekend i, poka- i wtedy porozmawiamy.
Obie te opcje tak naprawdę u nas funkcjonują. Zapraszamy do salonu, do jednego z naszych salonów. Ma pan wszystkie modele, które są dostępne w, w portfolio w B M W, one są u nas dostępne do, do, do jazdy dla klienta. To również jest edukacja naszych pracowników, bo od nich rozpoczynamy, żeby nasi pracownicy mieli wiedzę na ten temat, żeby znali ten produkt, żeby wiedzieli, czym się różni, żeby mieli pojęcie, jaka jest korzyść z posiadania takiego pojazdu. Zaraz za tym, jak wszystkie, wszyscy pracownicy będą wyposażeni w tą wiedzę, oni ją przekażą bardzo chętnie naszym klientom. Czyli wszystkie obawy, wszystkie pytania, bo jakby pierwsza podstawowa rzecz to jest to, żeby zapytać klienta, czego się obawia. Więc jeśli, jeśli to pytanie się pojawi, będzie wiedza, będzie, będzie odpowiedź. Po tym, jak dojdzie do tego jeszcze możliwość jazdy testowej każdym z wybranych modeli, no to tak naprawdę klient sam wyczuje tą różnicę, a pierwszy, pierwsze to usłyszy różnicę. Mam na myśli to, że tego samochodu nie słychać. I, i to jest coś, co um, może być pierwszym zaskoczeniem i tak naprawdę takim elementem, który będzie przyciągał do tego, um, do tego zakupu takiego samochodu, ponieważ często klienci, którzy wybierali typowe silniki, kierowali się właśnie tym, jak głośno jest w samochodzie, tak? Jak, ile, ile, jakie są decybele, które od, do, dochodzą do, do samochodu podczas jazdy, czy do środka samochodu podczas jazdy. Mm, tutaj tego nie ma.
Jasne. No choć czasami trzeba przyznać, że niektóre samochody, choćby z serii M-Poweru, potrafią ładnie brzmieć i to nie jest takie złe ten dźwięk.
Absolutnie. <laughs>
Tak, ale przechodząc dalej, elektromobilność to nie tylko samochody i nie tylko wykwalifikowana kadra. Co jeszcze robicie, żeby wspierać ochronę środowiska?
A jeśli chodzi o ochronę środowiska, to, to dbamy o to, jak wyglądają nasze obiekty, czym są zasilane, w jaki sposób je prowadzimy, także jakby te szeroko, szerzej zakrojono niż właśnie, tak jak pan wspomniał, same pojazdy, tylko to, jak wyglądają nasze obiekty i jak funkcjonujemy w nich.
To rozumiem, że zrezygnowaliście na przykład z druków papierowych na rzecz dokumentów elektronicznych, że przeszliście na, zrezygnujecie z plastików, tak wtedy działania?
Tak, no nie, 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 nie chciałbym skłamać, powiedzieć, że całkowicie żeśmy zrezygnowali z wydruków papierowych, natomiast ta, ta różnica też jest ogromna. My w tym momencie w porównaniu do, do dwóch lat wstecz Zużywamy osiemdziesiąt procent dokumentu czy papieru A cztery mniej niż, niż do tej pory był, był wykorzystywany do takich zwykłych drukowania dokumentów. Wszystko się dzieje w formie elektronicznej. Tutaj akurat sytuacja dwudziestego roku również do tego się przyczyniła, nie ukrywam, no bo siłą rzeczy zostaliśmy zmuszeni do tego, aby funkcjonować zdalnie, więc, więc potrzebowaliśmy innych rozwiązań, aby, <clears throat> aby można było komunikować się i analizować dokumenty, więc większość siłą rzeczy była wykorzystywana w formie elektronicznej. Tak, jeśli chodzi o nawet takie rzeczy jak kawa, tak, to staramy się w salonie, które, gdzie prezentujemy czy oferujemy taką możliwość podczas zakupu pojazdu klientowi, również dbamy o to, aby to były produkty, które również zwracają na to uwagę.
Okej. A mówiąc o serwisie, no bo to jest jakby jedna z waszych sektorów działania. Czy jesteście już przygotowani na samochody elektryczne? Dopasowali, dopasowaliście wymagania choćby pod względem B H P, gdzie muszą być dwie osoby przy obsłudze tego samochodu, są zupełnie inne narzędzia. No, czy to jest dopiero jakby w trakcie wdrażania?
Tak jak wspomniałem, byliśmy pierwszym dealerem w Polsce, który, który oferował sprzedaż samochodów elektrycznych, więc mieliśmy trochę czasu i dostosowaliśmy. Natomiast my się kierujemy, głównie koncentrujemy nasze, naszą pracę na wysokiej jakości obsługi, więc ona tak naprawdę tutaj nie ma różnicy, czy to będzie samochód elektryczny, czy będzie to samochód spalinowy. Nam zależało zawsze jako takie, powiedzmy, D N A naszej firmy, aby jakość obsługi klienta i standard był, był wysoki, co również wiąże się bezpośrednio z, z, ze sprawami B H P.
A nie boicie się, że przez samochody elektryczne działalność serwisu przestanie być znacząca, tak jak jest teraz, gdzie nie będzie trzeba aż tylu części wymieniać, bo samochód elektryczny jest mniej skomplikowany, a obsługa ograniczy się tylko i wyłącznie załóżmy do przeglądów?
Nie, nie boimy się. Nie boimy się dlatego, że <clears throat> my patrzymy do przodu jako firma i wszyscy nasi pracownicy starają się patrzeć w przyszłość jako, jako szansę, a nie jako problemy. Cofnę się może wiele lat wstecz, gdzie branża motoryzacja wprowadzała czujniki cofania. I, i wtedy były podobne pytania, czy to nie, nie powoduje ryzyka, że będzie mniej stłuczek, pękniętych zderzaków i automatycznie mniej, mniej pracy w, w blacharni i lakierni. Tak się nie stało i tak się nie stanie tutaj również w przypadku elektryków. Wracając do tego, e, okej, będzie wiele rzeczy, które będzie wykonywanych, potrzeb mniej, potrzeby będą mniejsze, natomiast to rozwiązanie, czy, czy ta technologia wprowadzi wiele nowych szans i to, na czym się kieruje cały zespół Inchcape, to właśnie na tym, aby, aby poszukiwać nowych szans, nowych rozwiązań, a zaraz za tym stworzą się również możliwości, które, które się przełożą na, wzrost przedsiębiorstwa, którym się również kierujemy, aby, aby firma się rozwijała na naszym rynku.
A mówiąc o rozwoju, na polskim rynku coraz częściej słyszy się o zróżnicowaniu stawek serwisowych dla samochodów spalinowych i elektrycznych przez choćby skomplikowanie procesu dwóch osób, czy właśnie odpowiednich narzędzi. Czy wy jako Inchcape też myślicie o tym, żeby w jakiś sposób to zróżnicować, czy będąc marką premium wychodzicie do klienta i mówicie, mamy to samo?
Tak, tak jak pan powiedział, wychodzimy do klienta i mamy, mówimy, że mamy to samo. I tak jak ja powiedziałem w, parę zdań wcześniej, staramy się, aby klient to, co mógł zobaczyć u nas, to dobry, dobry serwis, dobrą jakość, miłą obsługę nastawioną na rozwiązywanie problemów, które raz na jakiś czas się mogą zdarzyć. Więc to jest nasz główny, główny punkt, a nie to, żeby różnicować stawki, więc nie, nie planujemy w tej chwili żadnych, żadnych zmian.
Oferujecie w swoim portfolio również samochody używane. Czy już się pojawiają jakieś samochody typu P H E V, ewentualnie w pełni elektryczne?
Literalnie odpowiadając tak, ale są to na razie bardzo małe ilości, które, które są. Niemniej jednak to jest również jakby nasz obszar naszego zainteresowania, w sensie mam na myśli samochody używane. Ten rynek również bardzo dynamicznie się rozwija. My idziemy tym trendem, bądź, bądź właśnie go kreujemy. Lada moment będziemy mieli okazję świętować, świętować otwarcie naszego najnowszego, najnowszej lokalizacji, można powiedzieć najnowszego salonu, głównie opartego o samochody używane. Salonu, w którym będzie ponad sto pojazdów pod dachem, czyli bardzo komfortowa możliwość zakupu samochodu używanego, marki premium, w bardzo wysokim standardzie obsługi i liczymy, że z roku na rok właśnie samochodów elektrycznych używanych również się będzie pojawiało dużo. Na tą chwilę, z racji tego, że są to dosyć nowe, nowy, nowy produkt cały czas na rynku, a ci klienci, tak jak powiedziałem, którzy zdecydowali się na zakup, są to klienci, którzy są bardzo określeni, oni nie chcą oddawać tych samochodów <laughs> do, do, do innych rąk.
Czyli rozumiem, że leasing, który to zakłada, że po trzech latach oddajemy samochód, nagle s-, e, przestaje mieć znaczenie, ponieważ chcemy zachować te samochody, tak?
Na tą chwilę należałoby to tak skwitować, natomiast zakładam, że bardzo duży rozwój również producentów samochodów i nowych modeli, czego przykładem będzie dwudziesty drugi rok w marce B M W, spowoduje, że ci klienci jednak zdecydują się oddać samochód nowym, nowemu posiadaczowi, natomiast oni będą chętni, aby wypróbować nowy model.
Rozumiem, że mówimy tutaj na przykład o i cztery, które niedługo się pojawi na rynku.
Dokładnie tak i wspomniał Pan o M-Power i, i też, też lada moment pojawi się na rynku elektryczny M-Power.
Czekamy na to z niecierpliwością, żeby zobaczyć, jak B M W podeszło do tego, ale mówiąc o finansowaniu, macie usługę B M W Direct, wynajem pojazdów. Czy to w ogóle ma sens? Czy klienci są zainteresowani tą opcją? Ponieważ ostatnie doświadczenia i analizy sytuacji rynkowej pokazują, że mimo coraz większego wzrostu w-, udziału wynajmu, no jest to cały czas około trzech do czterech procent na rynku.
Mhm. Tak, to jest, to jest, to jest kierunek również i, i sprzedaż poprzez ten kanał również to pokazuje, jak, jak, jak dynamicznie się to rozwija. Tutaj mam na myśli klientów, którzy są, dobrze znają naszą markę. Oni, oni szanując swój czas, wybierają taką formę transakcji, więc to, to jak najbardziej jest również obszar czy, czy kanał, w którym, który będzie się rozwijał.
I rozumiem, że coraz więcej klientów chce iść w tą stronę, w szczególności przy samochodach napędzanych alternatywnie, tak? Tutaj można by tak zasugerować takie stwierdzenie?
Ja myślę, że tu akurat ten kanał nie ma co rozgraniczać, jaki, jaki jest typ napędu. To jest po prostu bardziej kwestia tego, jak, jak, jak bardzo jesteśmy gotowi na to, aby mm, opuścić całe te mm, przyjemne, mam nadzieję, zwłaszcza w firmie Inchcape, proces zakupowy i zrobić to, zrobić to z własnej kanapy.
A mówiąc o procesie mm, zakupowym, dużo osób się przekonało w czasie pandemii do zakupów przez internet, do konfigurowania samochodu, do poświęcenia czasu. No niestety, nie oszukujmy się, konfigurator B M W nie jest taki prosty, żeby przez niego przebrnąć. E, I czy rozmowa z konsultantem via kanały internetowe sprawdziła się?
Tak, no zdecydowanie się, zdecydowanie się sprawdziła. Tutaj wchodzi, dwie kwestie wchodziły w grę. Właśnie jedno to, że duża część klientów B M W, ona po prostu powraca do nowych, do nowych pojazdów, szuka, czeka na nowe modele i do nich powraca, więc wiele rzeczy zna. Drugi aspekt to był po prostu to sytuacja, która, którą, z którą mierzyliśmy się w dwudziestym roku i klienci jednak decydowali się na, na zakup właśnie w ta, taki sposób, takim kanałem. Troszkę żałujemy, ponieważ staramy się zawsze każdego dnia, bardzo chętnie witamy naszych klientów i, i jesteśmy po to, żeby im służyć w, w salonach. Niemniej jednak my również, tak jak, tak jak wcześniej wspomniałem, zrobili, dokonaliśmy wielu zmian. Jedną z tych zmian było właśnie to, aby również do, dostarczać wysokiego standardu obsługi w tym kanale. To też wymagało wiele zmian.
Tutaj akurat mam na myśli dużo narzędzi marketingowych czy narzędzi elektronicznych, ale, ale finalnie za tym również stoi człowiek i, i za tym stoi to, jak finalnie będziemy ocenieni przez klientów, jeśli chodzi o ten kanał obsługi.
Czyli rozumiem, że teraz główną usługą jest dostarczenie samochodu pod drzwi z kluczykami.
Są klienci, którzy się na to decydują, tak. Nawet jako formę prezentu dla żony, córki, jako niespodzianka.
Jest to całkowicie akceptowalny prezent, bym powiedział, w szczególności pod choinkę. A <clears throat> kończąc powoli, chciałem zapytać, czy pan przesiądzie się w najbliższym czasie na samochód elektryczny i czy widzi pan jakby w tym momencie możliwość sprawnego przemieszczania się takim pojazdem?
Tak, zdecydowanie tak, przesiądę się. Czy widzę? Tak. Również dynamika wzrostu stacji ładowania rośnie tak szybko jak sprzedaż. Może troszeczkę, troszeczkę wolniej, ale to wszystko, to wszystko przed nami, więc zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Ja, tak jak wspomniałem, jestem również konsumentem i, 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 i sam osobiście wiele rzeczy, decydując się na zakup, gdyby bazuję na tym, na ile dane urządzenie, czy w tym wypadku mówiąc o samochodach, jest, wydaje takiego dźwięku, nie tego, o którym pan wspomniał, tego, tego które, które możemy doświadczyć w samochodach Empower, ale takiego, który po prostu może być uciążliwym, szczególnie na długich, długich dystansach. Więc to jest jeden z głównych elementów, który spowoduje, że ja będę zdecydowanie użytkownikiem samochodu, a w którym będę słyszał tylko swoje myśli.
Oby było, oby to nastąpiło jak najszybciej. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Witold Wcisło i zapraszam do kolejnego odcinka podcastu Z prądem pod prąd. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.